Witam was wszystkich, ja mam na imię Alex i witam was na kanale Underverse Polska w trzynastym odcinku z serii Kim Jest? A dzisiaj w tej serii po raz pierwszy pojawi się postać człowieka, czyli Frisk z Undertale. Zatem już nie przedłużając, zapraszam do oglądania. Historia Friska z linii czasu Owners jest stosunkowo krótka, ale też ważna dla fabuły. Frisk w swoim wymiarze rozpoczął ścieżkę ludobójczą, lecz napotkał pewne trudności, jakimi był Sans i jego przełamanie się przez schemat ich linii czasu, poprzez zabicie go po właśnie w tej ludobójczej linii czasu. Frisk zapomniał o całym tym zdarzeniu i zrobił ponownie pacyfistyczną linię czasu. Lecz Sans, na którego spadła zbyt wielka odpowiedzialność, powiedział mu o tym i przez świadomość o tym, co się stało, uczyniło go to jednym z właścicieli tego wymiaru. Poszli oni potem porozmawiać z Floweyem, lecz nie był on zbyt dobrym partnerem do rozmowy. Wypominał ich im błędy, wady oraz mówił, że Sans nie ocali nawet samego siebie. Sans i Frisk postanowili go zabić i żyli sobie jak gdyby nigdy nic w tej właśnie pacyfistycznej linii czasu. Pewnego dnia Frisk zauważył, że Sans zachowuje się dziwnie i gdy spytał go, co mu dolega, to on go okłamał, więc postanowił sam sprawdzić. Zauważył, że nie ma on połowy duszy i że jest z nią coś nie tak. Powiedział, że jeśli coś poważnego się stanie, będzie musiał użyć resetu, tak jak obiecał. Sans mu zabrania, po czym przyszedł Ink i Sans tłumaczy Friskowi wszystko. Frisk chce iść pomóc Sansowi i Inkowi w pokonaniu Crossa, ale Sans prosi go, żeby został tutaj i krył go, jak go nie będzie. Frisk dał mu... A, tutaj was mam! Przerywam ten materiał, żeby nadać ważny komunikat. A tak naprawdę to tylko po to, żeby powiedzieć, że mam Discorda i można na niego wbić, pogadać ze mną i nie tylko ze mną, bo też z członkami tej społeczności, takimi moimi przyjaciółmi, których poznałem przez tą społeczność, przez ten kanał. Naprawdę miło mi jest spędzać z wami czas, chociaż nie siedzę tam dosyć regularnie, ale co popiszę, to popiszę. Fajnie jest was poznać, fajnie, że faktycznie doceniacie to, że ja cokolwiek tworzę na tej platformie i naprawdę fajnie jest cokolwiek mieć jakąkolwiek z wami interakcję. I też nalecam wszystkich, ale to wszystkich wspierających, żeby zapierdzielali na tego Discorda, bo tam będą wystawiane bonusy, tam będą wszystkie wasze bonusy pokazywane, są od tego kanały, są od tego role, wystarczy mi, żeby mi po prostu wyślecie screena, że to jesteście wy, że to jest wasze konto i spoko, będzie git. Dobra, no to już lecimy dalej z odcinkiem. Frisk dał mu butelkę limitowanej edycji keczupu Deluxe i przytulił, zakładając na niego wisiorek, przytaczając jego własny cytat z gry
Proszę, trzymaj się,
Ha?
bo...
Bo komuś naprawdę na tobie zależy? Ta.
i pożegnał go przed wyruszeniem do Underfell. Ponownie widzimy Friska pod koniec Underverse zero cztery, gdzie jest zaskoczony powrotem Sansa i tym, jak wygląda. To samo dzieje się na początku zero pięć, do czasu aż nie rozpadał się deszcz i wszyscy nie wrócili do domu. Frisk zrobił gorącą czekoladę dla siebie i Sansa i zaproponował danie mu swoich starych ubrań jako nowa kurtka, ponieważ Papyrus spalił mu poprzednią. Po daniu mu nowej kurtki Frisk porozmawiał z Sansem o tym, co wydarzyło się w multiversum i o aktualnej sytuacji w Undertale. Po tym jak Sans sobie poszedł, Frisk porozmawiał o tym samym z Charą.
która jest zamknięta w jego ciele w formie takiego jakby ducha, tak jak X-Chara był dla Crossa, wiecie o co chodzi. Po tej krótkiej rozmowie przychodzi do niego X-Gaster i proponuje mu dołączenie do niego w rozwinięciu trzeciej fazy jego planu, lecz Frisk odmawia mu dwukrotnie. X-Gaster żegna gracza, bo tak się zwraca do Friska, słowami ideał bądź porażka, nie ma nic pomiędzy. Potem widzimy Friska z głównymi postaciami z Undertale patrzących na rozpadające się miasto, po czym wszyscy postanowili wyruszyć w jego głąb, żeby ratować ludzi. Ponownie widzimy Friska na początku Underverse zero sześć, gdzie widzi on, co się stało z częścią miasta, Harper i Burger Pantsem. Wtedy też pojawił się obok niego X-Gaster i ponownie zaproponował mu przyłączenie się do niego, tym razem pokazując przed nim przycisk nadpisania. Frisk przy wszystkich głośno wykrzyczał nie, przez co Toriel spytała go, czy wszystko gra, a on skłamał z wściekłością na twarzy i odpowiedział, że tak. I na tym kończy się jego aktualna rola w Underverse. Nie mamy za bardzo teorii co do jego przyszłej roli. Frisk w tym sezonie na pewno będzie mieć dużo ważniejszą rolę. Użyje on przycisku save nie jeden raz, z czego jednym z nich najpewniej będzie uratowanie postaci z xtale kontrolowanych przez X-Gastera. Frisk nie ma długiej, zbyt ważnej historii i nie ma na jego temat wiele ciekawostek. Poza tym, że jest on kanonicznie niebinarny. Ale na potrzeby dubbingów oraz filmów tego typu używam zaimków męskich, ponieważ tak jest łatwiej. Ja jestem świadomy istnienia zaimków dla osoby ono, dla osób niebinarnych, aczkolwiek jest to po prostu, w mojej opinii brzmi to po prostu śmiesznie. Poszłom, wyszedłom, albo wyszłom, to co gorsze. W sensie, jakbym miał tego stosować i używać tego w tym filmie, naprawdę brzmi to dosyć pokracznie. Ja rozumiem, że nasz polski język jest głupi, okej, ja to szanuję, ja to wiem. Jesteśmy jednym z najbardziej posranych języków, jaki istnieje. Ja to szanuję. Ale w tym wypadku myślę, że aż tak się na mnie nie obrazicie, jeżeli będę używał formy męskiej do Friska, ponieważ tak osobiście headcanuję tą, headcanonuję tą postać. Więc no, przepraszam wszystkich z jakby ludzi, którzy są bardzo pro L G B T, ale spokojnie, ja też jestem, ale po prostu no, czasami mogę sobie pozwolić na zmiany. Dziękuję, to tyle. No i oczywiście, jak zwykle w tej serii, oto przed wami aktor głosowy na rolę Friska, czyli Kupso Kuba z kanału K K Studios. Mam nadzieję, że się wam spodoba.
Próbuję zliczyć, ile to już razy trafił do nieznanego mu wcześniej wymiaru. Sans?
Ech.
Kto to Ink?
Młody, wszystko ze mną w porządku, jasne? To tylko wypadek skro... A?
Czujesz, że coś jest nie tak. Rozważasz swoje opcje.
Młody?
Mieliśmy obietnicę, prawda? Jeśli coś naprawdę złego się zdarzy, będę zmuszony zresetować. Sans, to nie pierwszy raz, kiedy coś ci się...
Tylko spróbuj.
Eee, trochę niezręcznie. I to by było na tyle. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego odcinka, mam nadzieję, że się wam spodobał. Piszcie w komentarzach, co sądzicie o Frisku i jego postaci i szykujcie się na dzisiejszą ankietę na karcie społecznej o tym, kto ma być następny w tej serii. A tymczasem ja się z wami żegnam, niech determinacja was wypełnia, na razie i cześć i siema, do następnego.